Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i nareszcie bardzo słonecznie. Piękną mieliśmy zimę tej wiosny, na szczęście zima już nas opuściła. Zaczyna się wiosna i zaczyna się również nasz program Trele Morele. Zapraszam serdecznie. I oto nasz pierwszy konkurs Krosowanka. Poproszę o grafikę. Nasz wyraz ma 7 liter. Nasz wyraz ma 7 liter, no i co? I coś tutaj jeszcze wstawimy, żeby wam ułatwić, bo to chyba nie jest, chyba łatwe tak odgadnąć od razu, jakie to słowo, jaki to wyraz. Poproszę więc o wstawienie. O, proszę bardzo, mamy wodę i mamy literkę O. Wiemy, że drugi jest O, ale to nadal jest bardzo mało, to nadal jest bardzo mało. Więc musicie poszukać słowa, jakie to pasuje. Ja będę oczywiście podpowiadać i musicie odnaleźć to słowo. Jeżeli już je odnajdziecie, to skontaktujcie się ze mną, wysyłając SMS o treści trele pod numer 7326 lub zadzwońcie pod numer 0700 683 000. Naprawdę warto, naprawdę warto. A dlaczego? Bo do wygrania 5000 zł to nasza główna nagroda, która w niedługim czasie może stać się waszą własnością, może znaleźć się w waszej kieszeni na wiosnę. I teraz już pierwsza podpowiedź. Znajdziesz ją w składziku narzędzi na działce obok kopaczki i grabi. Co takiego znajduje się w składziku narzędzi na działce obok kopaczki i grabi? Co to może być? Co to może być? Czy już wiecie? Na pewno wszyscy działkowicze się już domyślają. Jeżeli działkowicze są teraz na działce i robią na przykład jakieś wiosenne porządki lub coś już tam sobie kopią na przykład, nie wiem, grządki na przykład, no, czy kwiatki już sadzimy? No nie wiem, czy jest już na przykład nie jest za zimno jeszcze. Wykorzystajcie to, że właśnie teraz większość z Was wykorzystuje tą piękną pogodę, która jest za oknem, no i nie ma ich w domu. Jeżeli Wy jesteście, to naprawdę macie bardzo dużo szczęścia. Macie dużo szczęścia. Dlaczego? Bo oglądacie ten program i macie zwiększone szanse na to, aby wygrać ile? No ile? 5000 złotych. 5000 złotych do wygrania, do wygrania. Ale zastanówmy się, co my tutaj mamy w tej grafice. Mam na razie jedną literkę O w naszym wyrazie i słowo woda. I to słowo woda kojarzy się i ma Państwa naprowadzić na właściwy trop, aby pomóc Wam w odgadnięciu, co to za hasło, co to za hasło, co to za zagadka. Woda.
Z czym się kojarzy? Oprócz tego wiemy, że znajduje się w składziku narzędzi na działce obok kopaczki i grabli. Nie jest to wiaderko, nie jest to wiaderko. Co to takiego może być? Co to może być? Powiem, że jest zazwyczaj na działce, jest duża i metalowa, jest duża i metalowa, ale może być też plastikowa, może być też plastikowa, no i wtedy jest na pewno lżejsza. Więc wszystkie ogrodniczki wtedy mają trochę lżejszą pracę, bo jeżeli ją wypełnimy wodą, no to wtedy już naprawdę jest bardzo ciężka i trudno jest wtedy, no, podlać to, co byśmy chcieli. Ale nie zapominajcie o tym, że 5000 zł tutaj czeka, więc telefony w dłoń i dzwońcie i wysyłajcie SMS-y o treści trele pod numer 7326 lub zadzwońcie koniecznie pod numer 0700 683 000. A chcecie, pokażę wam pieniążki, bo na pewno wiecie, że 5000 do wygrania i na pewno chcecie je zobaczyć. No nie możecie ich jeszcze dotknąć, nie możecie ich jeszcze dotknąć, ale jeżeli tylko się ze mną skontaktujecie, jeśli tylko do mnie zadzwonicie, jeżeli tylko odgadniecie to hasło, którego szukamy, będziecie mieli szansę powalczyć o 5000 złotych. Aby wam ułatwić zadanie, wstawimy jeszcze jeden wyraz, jeszcze jedno słowo. Poproszę o wstawienie. Rabata. No i pojawiło się nam A ostatnie. No i rabata. Wiemy, że jest woda i rabata. No, rabatę dobrze jest czasem podlać wodą, prawda? Żeby dobrze nam wszystko tam rosło, żeby wyglądało tak, jak ma wyglądać, żeby było odpowiednio nawilżone, nawodnione. Co to takiego? O czym ja mówię? To urządzenie służy do tego, aby właśnie podlewać kwiatki, grządki, rabatki, aby pięknie rosły nam kwiatki. Nawet nie czuję, jak rymuję, <laughs> proszę bardzo. A wy najlepiej, jeżeli chcecie poczuć 5000 złotych w waszej dłoni, te 5000, właśnie te 5000, to wykręćcie do mnie numer 0700 683 000 lub wyślijcie SMS o treści trele pod numer 7326. Spójrzcie na grafikę, spójrzcie na grafikę. Wiecie, że słowo woda i rabata kojarzą się z tym wyrazem, więc wykorzystajcie to. Znacie też dwie litery, O i A, no i ta zagadka staje się coraz prostsza, staje się coraz prostsza, a wy wykorzystajcie to, że siedzicie sobie wygodnie w domu, że patrzycie, jak słońce wpada wam przez szyby, jeżeli już umyte, to znaczy, że po wiosennych porządkach zrobiliście sobie może przerwę w wiosennych porządkach, skończyliście może myć właśnie te szyby i teraz możecie spoglądać, jaka piękna pogoda za oknem i patrzeć na tych wszystkich ludzi, którzy sobie tam spacerują. I co? I możecie wygrać w tym czasie 5000 złotych, bo jesteście w domu, oglądacie nasz program, jesteście we właściwym miejscu. Właściwe miejsce to również miejsce blisko telefonu. Blisko telefonu trzeba mieć go w zasięgu ręki. Trzeba mieć go w zasięgu ręki, bo tylko w ten sposób można wygrać u nas nawet 5000 złotych. Więc jeżeli już go macie w ręce, trzymacie, to trzymajcie mocno i wyślijcie SMS o treści trele pod numer 7326 lub zadzwońcie pod numer 0700 683 000.
0, bo tylko w ten sposób, tylko tak, wykręcając te numery lub wysyłając SMS-y, będziecie mieć szansę powalczyć o 5000 złotych. 5000 złotych na wiosnę. Jeżeli jesteście w trakcie domowych porządków, no to na pewno te 5000 złotych Wam się przyda. Na przykład możecie zrobić za to remont. Remont wiosenny, odświeżyć mieszkanie, odświeżyć dom lub posadzić coś na przykład w ogródku. Jakieś cenne krzaczki, jakieś cenne kwiatuszki i je podlewać. Czym podlewać? No właśnie, to jest to słowo. To jest nasza zagadka. Na pewno już wiecie, na pewno wszyscy ogrodnicy, wszyscy działkowicze wiedzą, co to takiego jest. Może być plastikowa, może być metalowa, może być duża, może być mała. No ja ją trzymam u siebie w mieszkaniu na parapecie i raczej spełnia funkcje takie ozdobne niż użytkowe, pewnie dlatego większość moich kwiatków to są kwiatki suszone. Nie dlatego, że były takie zawsze, ale dlatego, że zapominam je podlewać. Wy nie zapominajcie i nie zapominajcie również, że u nas do wygrania 5000 złotych. 5000 w naszym programie. Widzieliście już je? Uwierzcie, można wygrać 5000 złotych. Wystarczy tylko spróbować. Wystarczy spróbować i zadzwonić do nas lub wysłać SMS o treści trele pod numer 7326 lub zadzwonić pod numer 0700 683 000. Tak, to są te numery 0700 683 000 i numer SMS 7326, gdzie wpisujemy słowo trele. No, ja czekam na wasze zgłoszenia, czekam na wasze telefony. Chciałabym bardzo, aby ktoś wygrał dziś te 5000 złotych. Tak, bo są do wygrania, są do wzięcia i później już tylko wydawać. Co za przyjemność, co za przyjemność. A teraz już druga podpowiedź. Z dzióbkiem i sitkiem poi kwiaty w skwarny dzień. Z dzióbkiem i sitkiem poi kwiaty w skwarny dzień. Czy już wiecie? Wiecie, że możecie ją znaleźć również w składziku, że nie jest to kopaczka, nie są to grabie, nie jest to wiaderko, nie jest to też butelka. Czym można podlewać kwiaty? Ma dzióbek i przez to podlewanie staje się łatwiejsze, dlatego że jest bardziej dokładne. Bo jeżeli weźmiemy wiaderko, to na przykład możemy zalać całą grządkę, możemy zalać całą doniczkę, no nie, wtedy będziemy mieć jeszcze sprzątanie dodatkowe. Nie jest to najlepszy sposób. No właśnie ona nam ułatwia podlewanie kwiatów. Jeżeli jest gorąco, a będzie coraz, coraz cieplej, no miejmy nadzieję, że nas zima na przykład jutro nie zaskoczy. No, to wtedy ta rzecz się bardzo przydaje, bardzo się przydaje, a ja wierzę, że również 5000 złotych przyda się Wam na wiosnę. Przyda się Wam na pewno. Jeżeli macie jakąś lukę w domowym budżecie, jeżeli ostatnio wydaliście jakąś większą sumę pieniędzy, to te 5000 złotych na pewno załata tą dziurę budżetową, jeżeli tylko się ze mną skontaktujecie i dacie sobie szansę na to, aby móc wygrać 5000 złotych. Weźcie szansę w swoje ręce.
Naprawdę nie ma co czekać, a jak już weźmiecie szansę w swoje ręce, to weźcie również w ręce telefon. Tak, w jedną bądź w drugą lub w obie, na przykład w jeden stacjonarny i wtedy wystarczy wykręcić numer 0700 683 000, a w drugi na przykład komórkę i wysłać SMS o treści trele pod numer 7326. Bo ile wtedy można wygrać? Ile? Można wygrać 5000 złotych. 5000! Tylko u nas, w naszym programie, nie wychodząc z domu, o tej porze, wykorzystajcie teraz przerwę, która nastąpi na zgłaszanie się do naszego konkursu, na wysyłanie SMS-ów i na dzwonienie. Ja tutaj czekam, czekają 5000 i teraz już do zobaczenia za chwilę. Witam po przerwie w Trele Morele. To nasz pierwszy konkurs, ale ten konkurs już powoli dobiega końca, bo pojawiła się nam tarcza zegarowa i włączamy zegar. Pozostały 4 minuty, już tylko 4 minuty do końca tego konkursu, do końca tej zagadki, do końca pierwszego konkursu. I to już ostatni czas na to, aby jak najszybciej się ze mną skontaktować, aby zadzwonić pod numer 0700 683 000 lub wysłać SMS o treści trele pod numer 7326. Dlaczego warto to zrobić? Dlatego, że 5000 złotych wciąż tu jest, wciąż tu czeka, ja wciąż je mam. Jeszcze są w mojej ręce, jeszcze są w moich dłoniach, ale już za niedługo mogą być u ciebie. A o czym my tu mówimy? Jakiego hasła szukamy? Wiemy, że możemy ją znaleźć w składziku narzędzi obok kopaczki i grabi na działce. Jest z dzióbkiem i sitkiem i służy do podlewania kwiatów w skwarny dzień. Co to takiego? Co to takiego? A do tego jeszcze wiecie, że woda i słowo rabata kojarzą się, powinny się wam skojarzyć, powinniście już wiedzieć, o czym ja mówię. Co służy do podlewania kwiatów? Co to takiego? Ma długą szyjkę i dzióbek, rączkę, może być metalowa, może być plastikowa, duża, mała, no może być też ceramiczna, ale to bardziej jako ozdoba. Jeżeli ktoś na przykład ma suszone kwiatki lub sztuczne kwiatki, no to wtedy może być ozdobna. Co to takiego? Czy już wiecie? Jeżeli wiecie, to nie zastanawiajcie się dłużej, bo czas płynie, czas ucieka. Wy nie uciekajcie sprzed telewizorów. Już tylko macie 2,5 minuty czasu. To już naprawdę bardzo, bardzo mało czasu, więc go wykorzystajcie i wyślijcie SMS o treści trele pod numer 7326 lub zadzwońcie pod numer 0700 683 000, bo tylko w ten sposób, tylko wykręcając te numery, tylko zgłaszając się poprzez SMS-y, możecie spróbować wygrać 5000 złotych. 5000! Dajcie sobie szansę, aby jeszcze wam ułatwić, wstawimy jeszcze jedną literkę i jeszcze jedno słowo. Poproszę o wstawienie.
Podlewać, podlewać. No ja to już mówiłam o podlewaniu, że bierzemy wodę, <clears throat> wlewamy do tego czegoś, podlewamy na przykład rabatę. Ale zauważcie, że pojawiła się wam trzecia literka W. Znacie więc już trzy litery. Trzy litery w siedmioliterowym słowie. Ułatwione zadanie? Na pewno ułatwione. A 5000 złotych cały czas czeka. Cały czas czeka razem ze mną. I już tylko półtorej minuty, już tylko półtorej minuty to już naprawdę bardzo mało czasu. Już w pierwszym konkursie możecie sobie to zagwarantować, że wygracie może nawet 5000 złotych. Pierwszy konkurs, 5000, piękna pogoda, wiosna się zaczęła. Ludzie wyszli na zewnątrz, wyszli na spacer, wyszli z psem, poszli, nie wiem, umyć samochód na przykład. O, do mycia samochodu też możemy to wykorzystać. Ręcznego oczywiście mycia. Wiele osób jest poza domem. Wy jesteście przed telewizorem, oglądacie świetny program Trele Morele i możecie wygrać 5000 złotych, więc nie zastanawiajcie się dłużej, bo wasze szanse naprawdę rosną, a już tylko minutę, już tylko 60 sekund pozostało do końca tego konkursu, więc zadzwońcie pod numer 0700 683 000 lub wyślijcie SMS o treści Trele pod numer 7326. Bo tylko tak możecie wygrać te pieniądze. Tylko tak możecie spróbować o nie powalczyć. Tylko w ten sposób mogą one się znaleźć w waszych rękach. Oczywiście musicie też powiedzieć mi, jakie to słowo, ale już na pewno wiecie. Już na pewno wiecie, co ma długi dzióbek i służy do podlewania kwiatów. Znajduje się na działce. Obok grabi i kopaczki. I już tylko 25 sekund. 25 sekund do końca pierwszego konkursu. To już naprawdę bardzo mało czasu. Już czerwona kreseczka pojawiła się na zegarze, to znaczy, że już tylko 10 sekund. To już naprawdę bardzo niewiele czasu, a już na pewno wszyscy wiedzą, o czym ja to mówię. Wszyscy wiedzą. 4, 3, 2, 1. No i niestety pierwszy konkurs już się skończył. Przed nami co prawda jeszcze dwa następne, jeszcze konkurs drugi i trzeci, w którym również do wygrania duże pieniądze, więc już teraz nie odchodźcie od telewizorów, zostańcie z nami i zabawcie się z nami w następnych konkursach, a za chwilę ktoś powie mi, co to takiego. Halo, halo? Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią serdecznie, mam na imię Małgosia.
Ja Romana.
Dzień dobry pani Romano, no jakie oryginalne imię, no świetnie.
Tak, tak.
Pani Romano, jak mija sobota, popołudnie?
No, bardzo dużo <laughs> porządków świątecznych, tak.
Dużo porządków i zrobiła sobie pani przerwę, tak, żeby...
No, teraz zrobiłam przerwę. Wpadłam, to jak sam raz było to hasło, które odgadłam.
O, no proszę bardzo. I od razu się pani z nami skontaktowała, świetnie.
Tak, tak, od razu.
Jakie to hasło?
Konewka.
Konewka, świetnie. Oczywiście, że to konewka.
Zapraszam do systemu nagród. Mamy tutaj tabelkę. Jest tutaj tabelka. Wybiera sobie pani pole A, B, C lub D. Tu się kryje jakaś cyfra. I później musi pani obstawić, czy w następnym rzędzie będzie więcej czy mniej przy wybranym przez panią polu.
Aha.
Zaczynamy. A, B, C lub D.
Może od jednego, od A zaczniemy.
Od A. Dobrze, sprawdźmy. Jest 5 i 500 zł już, no fantastycznie. Teraz proszę się zastanowić, proszę się głęboko sobie przemyśleć, czy w następnej kolumnie będzie więcej czy mniej w polu, które pani wybierze.
Aha, bo to trzeba z góry na dół, czy tak, czy 1, 2, 3?
Może pani wygrać A, B, C lub D, tylko że wtedy będzie pani musiała mi powiedzieć, czy w tym polu będzie większa numerek, czy będzie mniejszy.
Aha. No to może weźmiemy 2 teraz, tak?
2 i B.
I B.
I będzie więcej czy mniej?
No, <laughs> chyba więcej.
Więcej, no zobaczymy. Jest więcej, jest szóstka, już 1100 zł. No, pani Romano, kobieca intuicja, gramy dalej. Przed nami trzecia kolumna. Które pole pani wybiera?
Teraz weźmiemy 3C.
3C i będzie więcej czy mniej?
No, nie wiem, chyba może troszkę mniej będzie.
Może troszkę mniej?
No.
Nie? Nie?
Nie? Nie? <laughs> No nie wiem.
No pani się tam zastanawia, czy troszkę mniej, czy troszkę więcej.
No może wie.
Proszę się zdecydować, czy będzie więcej, tak? Więcej? 3C?
Nie, troszeczkę mniej będzie, bo to już chyba tak.
Jednak mniej. Aha, czyli 3C i mniej.
No, mhm.
Mhm. I było więcej.
Więcej.
Jednak było więcej, ale 1100 zł, pani Romano, w sobotę, za jeden telefon.
Aha.
No świetnie, świetnie. Myślę, że już nie wróci pani dzisiaj do domowych porządków, że będzie się pani cieszyła z tej nagrody.
No już nie. No.
<laughs> Gratuluję bardzo serdecznie, 1100 zł już pani wysyłamy.
Aha, dziękuję ślicznie, dziękuję.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia, a państwa zapraszam na drugi konkurs.
Do zobaczenia.
I trzeci konkurs, ostatni konkurs, Odkoduj to, tak się nazywa. A dlaczego? Zaraz zobaczymy, proszę o grafikę. Kategoria natura, kategoria natura. I co? I mamy tutaj jakieś literki. Mamy literki i mamy znaczki, czyli trzy niewiadome, trzy niewiadome. Pod tymi znaczkami należy wstawić, są ukryte jakieś literki i je trzeba odgadnąć, trzeba je tam wstawić i powiedzieć, co to za słowo. Aby wam ułatwić zadanie, abyście nie musieli szukać wśród wszystkich liter, które wam teraz przychodzą do głowy, do każdego z tych znaków przyporządkowaliśmy po cztery. I tak mamy kwadrat i to jest C, R, J i O. Strzałka B, I, L i W i kółko Y, Z, M i K. Któraś pasuje. Trzeba poszukać, poprzestawiać i wtedy już nie ma się co zastanawiać, nie ma co czekać. Wystarczy wysłać do mnie SMS o treści trele pod numer 7326 lub zadzwonić pod numer 0700 683 000.
Ostatni konkurs. I co? I 5000 złotych do wygrania w ostatnim konkursie. To już ostatnia dzisiaj szansa. Ostatnia szansa na to, żeby wygrać te pieniądze. A ja teraz mówię, biała pierzasta chmurka na niebie. Biała pierzasta chmurka na niebie. Tak jest nazywana. Wykorzystuje się tą nazwę. Chmurki są różne, tworzą różne krajobrazy, różne kształty. Ta jest biała, taka puszysta, bardzo sympatyczna. Jak to nazywamy? Jeżeli wiecie, to zgłaszajcie się. Zgłaszajcie się pod numer 0700 683 000 lub wyślijcie SMS o treści trele pod numer 7326. Wykorzystajcie przerwę, która już za chwilę, i zgłaszajcie się, bo 5000 złotych czeka. Będzie czekał również po przerwie, więc wykorzystajcie ją. Do zobaczenia. Witam po przerwie w Trele Morele i w naszym ostatnim już niestety konkursie Odkoduj to. A dlaczego Odkoduj to? Bo należy odkodować te trzy znaczki: strzałkę, kwadracik i kółeczko. Należy umieścić tam właściwe, odpowiednie litery. Aby wam to ułatwić, do każdego ze znaków przyporządkowaliśmy po 4. Macie więc wybór trochę ograniczony, w związku z tym i zadanie łatwiejsze. Aby więc było jeszcze łatwiej, zastanowimy się nad pierwszym znakiem, czyli nad strzałką. Mamy tutaj B, I, L i W. I która z tych liter może tu pasować? Która? Możemy się zastanowić na przykład nad literką I. I. Czy to byłoby I, A? I, A? No to tak trochę brzmi jak I, haha, <laughs> prawda? Ale to nie to, więc to nie jest literka I. To nie jest literka I, to jakaś inna literka B, L i W. Zostały tylko trzy. Jeżeli się dobrze zastanowicie, będziecie znać pierwszą literę. Pierwsza litera, a to bardzo ważne, dlatego że jak znacie pierwszą literę, to później te następne już jakoś się układają w sensowną całość. Tysięcy złotych czeka. Czeka tutaj na kogoś. Czeka może właśnie na ciebie. Może uda się je komuś wygrać. 5000 złotych, nasza główna nagroda, główna nagroda. Dotychczas gościliśmy już dwóch widzów. Pani Romana wygrała pieniądze i pan Maciej. Pierwsze pieniądze już rozdane, już rozdane. Może następne trafią do ciebie. Spróbujcie, nie wahajcie się. To naprawdę niewielki wysiłek. Wystarczy zadzwonić pod numer 0700 683 000, wykonać jeden telefon i można być tym szczęściarzem, który wygra całe 5000 złotych. Podobnie z SMS-ami. Podobnie z SMS-ami wystarczy wysłać SMS o treści trele pod numer 7326. A już na pewno wiecie, biała pierzasta chmurka na niebie w tytule piosenki zespołu Kult.
Refren. Na głowie kwietny ma wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bieży ten właśnie, a nad nią lata motylek. Taka wiosenna piosenka. Troszeczkę. Ładna pogoda jest, prawda? Za oknem słońce świeci, wy siedzicie sobie wygodnie w fotelu, popijacie na przykład herbatę bądź kawę, no i zastanawiacie się, czy się zastanawiacie? Zastanówcie się. Naprawdę to bardzo prosta zagadka. I zadzwońcie. To jest zwierzątko. No powiem, że to jest zwierzątko. Można je spotkać w górach, tam się wypasa je na halach. Wypasają je juhasi. Jak jeździłam do Zakopanego, to zawsze obdarowywałam później całą rodzinę podobiznami tego zwierzątka, oczywiście małymi i pluszowymi. Były zazwyczaj białe i miały przy szyjce dzwoneczek. Po co im te dzwoneczki? Aby się nie zgubiły, aby się nie zgubiły, dlatego że na te zwierzątka polują wilki. Tak właśnie, dlatego też przy takim stadzie tych właśnie zazwyczaj oprócz juhasa kręci się jeszcze pies. Pies też biały, duży, owczarek podhalański się nazywa. Tak, to właśnie on. Też przemiły ten piesek, ale nam chodzi o te zwierzątka, które się tam pasą, które skubią sobie trawkę, są bardzo sympatyczne. Mówi się także, jaki on, taka na nim wełna. A wełna? No proszę bardzo, wełna. Możemy z niej zrobić sweter, możemy też zrobić skarpetki. Jeżeli znowu nas pogoda zaskoczy, to takie skarpetki na pewno się przydadzą, bo są bardzo ciepłe, co prawda trochę gryzące. Jak ktoś ma bardziej wrażliwą skórę, to może zacząć się drapać. A teraz nie drapcie się, tylko dzwońcie pod numer 0700 683 000 lub wyślijcie SMS o treści trele pod numer 7326, bo 5000 złotych, 5000 złotych czeka. Sobotnie popołudnie. Dzień wolny, dzień wolny od pracy, dzień wolny, no może też i od porządków, no zróbcie sobie małą przerwę, a wy możecie zarobić w wolny dzień 5000 złotych, naszą główną nagrodę, 5000 złotych. Jeżeli chcielibyście zobaczyć je, no bo jednego, no można jednego też zobaczyć w Zakopanem, to te 5000 złotych można przeznaczyć na przykład na krótki wypad weekendowy do Zakopanego i tam pooglądać sobie właśnie te zwierzątka. Miłe, sympatyczne, zazwyczaj białe, ale też i czarne. Mówi się, no jak, no mogę powiedzieć, mówi się czarna owca, czarna owca. Owca to jego mamusia. Kto to taki? Kto to taki? Mały, słodki, ma dzwoneczek przy szyjce, naprawdę milutki, taki kłębiasty, no naprawdę cudny. Tak samo cudna jest nasza nagroda. 5000 złotych. 5000 złotych do wygrania w sobotę. W dzień wolny od pracy. Nigdzie się nie ruszajcie sprzed telewizorów, nie odchodźcie, nie odchodźcie zbyt daleko ani zbyt blisko, bo teraz już muszę uruchomić zegar.
Zegar został włączony. 4 minuty, już tylko 4 minuty pozostały do końca tego konkursu. To już ostatni konkurs i ostatnie pieniądze. Ja je tutaj trzymam, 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 ale bardzo, bardzo, ale naprawdę bardzo chciałabym je komuś wręczyć. Mam nadzieję, że będzie to cała kwota, że będzie to 5000 zł nasza główna nagroda. Wystarczy jeszcze do mnie zadzwonić, jeszcze zdążycie, bo tego czasu, no mimo że on już upływa i jest go coraz mniej, to jest go jeszcze wystarczająco dużo, aby wykonać ostatnie sekundy. Koniec. I już koniec, i już koniec trzeciego konkursu. No, kto nie spróbował, ten nigdy się nie dowie, czy udałoby mu się wygrać te 5000 złotych, ale może dowiedzieć się o tym jutro, bo jutro również nasz program Trele Morele na TVN7. Ale ja teraz już mówię halo, halo. Dzień dobry.
Halo?
Halo? O, dzień dobry panu. Już myślałam, że pan się do mnie nie odezwie.
Nie, nie, nie odezwę się. Dzień dobry, mówi Piotr z Warszawy.
<laughs> Dzień dobry. Witam panie Piotrze. Czy w centralnej Polsce, w stolicy również jest tak ciepło i pogodnie?
Tak, również.
No to bardzo się cieszę. W takim razie słyszę, że nastrój chyba też dobry.
Tak, nie, wesoły, wesoły.
No to bardzo się cieszę. Będzie jeszcze bardziej wesoły, jeżeli powalczymy o pieniądze. Jakie to słowo?
Będzie to słowo baranek.
Oczywiście, to baranek, to baranek. Takie chmurki na niebie można poobserwować. No a teraz poobserwujemy tabelkę. Mamy tabelkę, mamy 6 kolumn. Jeżeli dobrnie pan do ostatniej kolumny, wygra pan 5000 zł. Należy obstawiać. Wybieramy pierwsze pole A, B, C lub D i później obstawiamy, czy będzie więcej, czy będzie mniej. Zaczynamy?
Tak.
No to świetnie. A, B, C lub D.
Obstawiam pole B.
B. 500 zł. 500 zł. No dobrze. Teraz mamy drugą kolumnę i też należy wybrać sobie pole i obstawić, czy będzie więcej, czy mniej.
Będzie to więcej i będzie to pole C.
Mhm. Pole C. 7, no i jest więcej, no męska decyzja, 1200 zł, świetnie. I trzecia kolumna.
Będzie to na pewno może mniej pole D.
Pole D, no spójrzmy. 6 jest mniej, no fantastycznie, fantastycznie, 1800 zł. I teraz czwarta kolumna.
Będzie to więcej pole A.
Więcej? Pole A, no spójrzmy. 7 jest, no proszę, jest więcej, 2,5 tysiąca złotych, no co za wyczucie. I piąta kolumna, jeszcze tylko dwie kolumny i może się uda wygrać całą tą kwotę.
Może.
Próbujemy, piąta kolumna.
Będzie to mniej pole B.
Mniej. B. Spójrzmy, spójrzmy, 2. No niemożliwe, naprawdę fantastycznie, strasznie się cieszę. 2700 złotych i ostatnia kolumna. Trzymam kciuki.
Będzie to na pewno więcej pole D.
Mhm. D.
5000 złotych!
O Boże!
Brawo! Gratuluję!
Boże, dziękuję.
Gratuluję bardzo serdecznie, cieszę się bardzo mocno, cieszę się z panem, naprawdę te 5000 złotych na pewno się przyda.
Dziękuję. Boże, na pewno, na pewno.
Bardzo się cieszę, do widzenia, do usłyszenia.
Dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.
A Państwa zapraszam na jutrzejszy program 10:15 Trele Morele. Zapraszam bardzo serdecznie. Do widzenia, do zobaczenia.